Chcesz, aby kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Minut do tradycji Kościoła. Jesteśmy w ogromnym cyklu kazań, moi drodzy, na temat watykańskiego szamba teologicznego, warszawskiego szamba teologicznego. Ja jeszcze ich programu wam nie omawiałem, pod czasami tylko wymiawiam, co jest. Żeby zrozumieć tę bitwę i destrukcję, musimy poznać, co oni wycięli z siły i mocy Kościoła. Moi drodzy, wycięli nam całkowicie tradycję, moi drodzy, Kościoła. Więc jesteśmy bezradni i osłabieni nieprawdopodobnie w tej bitwie. Teraz wybiorę tylko niektóre myśli. Idziemy dalej. Więc przypominam, kończyłem tym, że ojcowie reformacji, Luter, Kalwin, Zwingli, wpadli na wielki pomysł i, moi drodzy, postąpili bardzo kon- konsekwencje. Jako regułę wiary przyjęli Pismo Święte. Odrzucili tradycję. Kościół katolicki po Soborze Trydenckim zachował regułę wiary, tradycji, regułę wiary jako tradycja i jako źródło objawienia Bożego. Po Soborze Watykańskim wyrżnęli to równo. Gdzie macie nie Kościół katolicki, a protestancki. Metodologia idąca w jednym kierunku. Kościół musi zaakceptować myślenie świata. Po zdarzeniach minionego tygodnia, po tym, co wam dziś jeszcze powiem w ogłoszeniu dzieci, czuję się naprawdę już przywódcą powstania. O nierozumne stworzenia, które podejmują formę buntu, czy blokują działanie wewnątrz naszych struktur. Mówię o naszych, naszych rycerzach, naszych kapłanach. Biedni pobłądzili. Bitwa jest nieprawdopodobna. Ta koncepcja, będąca podsumowaniem całej herezji protestanckiej, pozostaje w otwartej sprzeczności z Ewangelią i funda- jej fundamentalną ekonomią. To wam udowadniałem. To już wykazaliśmy na ten temat, moi drodzy, jest dobitna wykładnia teologiczna w dokumencie o Kościele Soboru Watykańskiego Pierwszego De Ecclesia.
Fenomenalny dokument. Poza wymogiem na historii Kościoła, jakie były dokumenty, nazwy Soboru Watykanu Pierwszego, nikt o tym nic nie mówił. Dzieci, nikt nas nie nauczył kochać Kościoła, nie nauczył poznawać Kościoła i nie nauczył fundamentów, na czym stoi Kościół. Byliśmy już wychowywani w stylu pijanego. Kto nie popije, nie pokona najlepszego karacisty, który zawsze wygrywał po pijanemu. Czyli jeśli chcesz się odnaleźć w tej rzeczywistości, musisz pić. Jeśli nie pijesz, jesteś nieposłuszny. To mówię poetycko, nie myśląc o alkoholu. Co więcej, koncepcja ta sprzeciwia się również rozumieniu powszechnie przyjętemu w starożytności chrześcijańskiej, co widać już choćby na kilku cytatach, które wcześniej wam tu przedstawiałem. Protestanci bowiem mówią, tu jest ten Vorlesungen über die Dogmatik der Evangelischen Lutherischen Kirche, Roz, wykłady, rozważania na temat dogmatu, dogmatyki Kościoła Ewangelickiego Luterańskiego. Jaki tam jest dogmat, jak oni wszystko odrzucili. No ale taki tytuł pracy jest. Tu autor, ta książka jest, dzieci, bardzo stara, bardzo stara, z tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku, bo teraz to już oni tego pojęcia nie mają. Lub też Tractatus de Divina Traditione de Scriptura, to znowu biskup jest biskup France, znaczy autor Francelin, to jest katolicka książka, traktaty o, o Bożej tradycji i Piśmie Świętym. Kto nam te książki pokazywał? Dzieci, byłem świadkiem, jak umierali starzy proboszczowie. Więc ich biblioteki przeznaczano przeważnie księży do seminarium. Myśmy tonami złożyli, bo powstawała uczelnia, seminarium, te woluminy. No ale stare wszystkie były palone, odrzucane. Bo się na przemian. Ta potrzebna, ta potrzebna, te niepotrzebne dzieci. My nie wiemy, kto z nas słyszał, że jest taki zacny traktat o Bożej tradycji i Piśmie Świętym. A żeby tego nie wiedzieć, nas nie uczono łaciny, rozumiecie? Trzeba było zamknąć usta kapłanom i nie uczyć łaciny. Co to znaczy? Uciąć od właściwego pokarmu.
To zrobiono z Kościołem przed laty, dziś to robią z wami. Będziecie żarli chlebuś z, z mąki robali chińskich, wietnamskich. Takie prawo weszło w Europie o dodatku tak zwanej mąki z robali ich. I będziecie żarli. A nie wiedzieli kiedy, ani nic. A później dadzą wam przepis, że będziecie jedli konserwy z ludzi. Dzieci, jak to idzie szybko. Dzieci, jak to idzie szybko. Nagadano nam w seminarium, jak wy, dzięki temu, że wy rozumiecie, jako przyszli księża, rozumiecie y, mowę, te słowa, ludzie to rozumieją, będzie taka wiara. Do mnie dziś przychodzi rycerz i mówi: księże, księdza coraz bardziej rozumiem. U mojego pracownika przy, umierał, umierał mu przyjaciel. Umarł mój, umierał. Przyjechał do niego ksiądz, by go pożegnać. Zadał mu pytanie, powiedz, co ten ksiądz robił? Czy ci się modlili? Czy go namaścił? Ty zwariował? On cały czas opowiadał o sobie, a ten konał obok. Kazus Polski sprzed paru dni. Ty zwariował? Nic my się nie modlili, nie zachęcał nas do żadnej modlitwy. Opowiadał o swoich sukcesach. No i co? No tamten umarł. Ten odwiedził przyjaciela. Ksiądz. Katolicki, ale wiecie na jakim chowie? Więc protestanci tak pisali w swoim dziele. Kościół pierwotny odwoływał się do tradycji tylko jako do argumentu historycznego. Czyli jak popatrzymy na modernizm katolicki, ten cytat jest z roku tysiąc osiemset dwudziestego szóstego. Za osiemdziesiąt lat katolicy moderniści będą mówili, że tradycja kościelna jest argumentem historycznym. Dzieci, jakie mamy fenomenalne połączenia, jak jest ta lawina organizowana. Dziś na ogłoszeniach, jak będę gratulował masonom, naszemu panu prezydentowi, panu Morawieckiemu, jak nas w banialuki robią, jak są cudowni, jak są wspaniali w wprowadzaniu nowego porządku świata. Dzieci, śmierć już tańcuje nad światem i nad Polską.
Pisali protestanci. Kościół pierwotny odwoływał się do tradycji jako do argumentu historycznego po to, aby wykazać, że w kościołach, w których sami apostołowie głosili Słowo Boże, dzięki ciągłej sukcesji aż do drugiego, trzeciego wieku wiara przekazywana przez apostołów nie uległa wypaczeniu. Czyli kawałeczek prawdy mówią, ale to robią sprytnie, ale trwała w swej pierwotnej postaci. Później natomiast w czasach luki w świadectwach tradycji, ujętych historycznie, Kościół usiłować, usiłował zastąpić autorytetem, który sobie uzurpował. A ja wam podawałem czytanie, cytaty z pierwszego wieku, z trzeciego, z drugiego. Więc ja, co mówili ojcowie Kościoła na temat tradycji? Że jest ustanowienia Bożego. A ci mówią, że to sobie Kościół dla interesu utrwalił. Dzieci, fenomenalna bitwa. Także coraz trudniej, dzieci, będzie was na ziemi polskiej znaleźć kapłana katolickiego. Będą mieli tytuły kapłanów, ale to są pastorowie, bo w takim mechanizmie byliśmy my wychowani przed czterdziestu laty, a mnie jeszcze wychowały ukochane dziadki, święci profesorowie, staruszki. A teraz jak to wychowywali moi koledzy po studiach rzymskich, kupieni. Dzieci, wiecie co, co dzisiaj jest wlane w umysły katolickich pastorów? Dlatego on nie będzie się modlił przy trumnie. On się nie będzie modlił przy konającym. On nie pójdzie po kolędzie, wyśle kleryka, kapujecie? On nie pójdzie komunii świętej rozdawać. On pójdzie usiąść na tron, bo mówi, że ludzie, tam nie ma Pana Jezusa. Kapłan, który usiada na tronie, a nie udziela komunii świętej, dzieci, jest kapłanem niewierzącym. Bo jakby on wierzył, kto jest w tej świętej hostii, jaka płynie z tego łaska, co to jest bluźnierstwo, profanacja, kiedy hostię świętą dotyka człowiek świecki, nigdy by nie siadał. A on teraz otrzymał łaskę nad łaskami dupy zmęczonej. I siada. Takich leni kapłanów, jacy pojawili się na łonie obecnego Kościoła, dzieci, jeszcze nie było w historii Kościoła.
Wyżerować, wyżreć, nie zasadzić, nie bronić, a następnie niech się martwią.
Chcesz, aby kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Tak twierdzą protestanci, koniec zacytałem, ale jest to opinia zupełnie bezpodstawna. Aby o tym się przekonać, zwróćmy uwagę na fakt, że asystencja obiecana Kościołowi po to, by niezachwiannie bronił depozytu wiary i nieomylnie przekazywał tradycję, nie zbaczając z drogi autorytetu objawienia, w żaden sposób nie wyklucza współdziałania przyczyn drugorzędnych nakierowanych na ten sam cel. Tu chodzi o Kościół, papieża, sobory, nauczanie. Boża opatrzność bowiem zawsze w swej łagodności działa tak, że narzędzia, którymi posługuje się jako przyczynami drugorzędnymi, dopasowuje odpowiednio do przyczyny pierwszorzędnej. Może trudne zdanie, ale dzieci proste. Wyjaśnię wam. Macie, patrzcie na mnie, ja jestem narzędziem drugorzędnym. Pierwszorzędnym narzędziem co są? Co jest? Nasze objawienia na czasy ostateczne. Zobaczcie, tutaj tyle znalazłem różnych rodzajów wydań. To jest cel pierwszorzędny, nadrzędny. No i Pan Bóg sobie wybrał Natanka. No gorszego wyboru nie mógł Bóg dokonać. Ale wybrał. Zgadzam się z wami, że, że, że to, że cieszę się, że tworzycie nowe wieczerniki pod Krakowem. Rozumiecie? Cieszę się, że kapłani znaleźli Marię Kozłowską, że mamy powtórzony Płock, że powstaną nowi Mariawici, dzieci. Czekam, kiedy będzie, będą moi kapłani w prefacji wymieniali, zamiast Matki Bożej wspominali czy coś, będą wspominali Bożenkę. Bo to jest tylko kwestia życzenia kobiety, która przejmuje ster władzy. I więc będziemy mieli nowe wyzwania, kapujecie? Nowy styl. Więc Pan Bóg takiego głupiego Natanka wybrał, bo chciał światu ogłosić orędzia na czasy ostateczne. Co robi z nim? Patrzymy. Zawsze Bóg działa łagodnie. Patrzcie, cztery palce. Cztery lata mnie błagał, żebym kontemplował orędzia. Dzieci, ja je słyszałem, wydawałem tomy, rozumiecie? Naukowo stwierdzałem czyste, ale ja je nie kontemplowałem. Co to znaczy? Że ja nimi nie żył.
Jakby moi kapłani nimi żyli, tymi orędziami, nie poszliby za Bożenką. Nie przesiadywaliby godzinami u niej, do niej dzwonili, tylko by siedzieli tu, kapujecie? Albo u siebie w kaplicy i na kolanach by gryźli. Nie siedzieliby po chałupach, tylko by zgryzali teksty. I to trzeba skontemplować. To trzeba przetrawić. To trzeba żuć tak, jak krowa żuje siano czy trawę. Cztery lata Bóg mu mówił, jakiś ty pieronie pyszny. Jak mi tu... <clears throat> Ja budował domki, budował, moi drodzy, łuki, ogrody. Nie mówię, że to niepotrzebne, bo to służy. Ale dzieci, ile ja stracił czasu i łaski. Ale teraz nadganiam. O, jakiego mam kopyta. Dziś mnie odwiedzałem, rycerz powiedział, ja się już poddałem. Nie nadążam za księdzem. Pości w piątki, w środy, ale dalej nie nadąża. Czy ksiądz wie, jak ksiądz leci? Ja mówię, wiem. Lecę, wiecie dlaczego? No bo oni budują nowy porządek świata. Robią to bardzo szybko. Ja próbuję znaleźć dziewięć tysięcy Polaków i uratujemy Polskę. Dzieci, za Chiny nie ma. tysiąc sześćset stanęło, po jednym przychodzi. Na codzienną mszę. Nie ma! Dzieci, wy już macie pobudowane obozy koncentracyjne w swoich domach. Za chwilę będziecie mieli ograniczoną ilość opuszczania przestrzeni swojej. Na razie wokół miast, a później będzie wokół domów. No bo ci udowodnią, że ty robisz wysiłek. Co to znaczy? Że twoje płuca oddychają więcej. Pani Aniu, rozumiesz? Bo jak idziesz, no to powietrza zużywasz więcej. W związku z tym, pani Ania, jesteś kominem, elektrownią, która produkuje C O dwa. Rozumiesz, pani? Dzieci, wszystko przećwiczone, perfekcyjnie ustawione, a wy nie jesteście w stanie z tego rozumieć tej bitwy. Gdybyście otrzymali takiego powera, co mnie Pan Bóg dał, to by u nas tu codziennie był pełny wieczernik na tym nabożeństwie ze mną. Dzieci, jest nas tylko sześciu.
Więc Bóg zawsze działa z, z łagodnością tak na narzędzia, którymi posługuje się jako przyczynami drugorzędnymi na mnie. Dzieci tak działał, tak urabiał, tak formował, dzieci tak wyciskał. Jestem wobec was bardzo uczciwy, kiedy wam na Boga Ojca sześć miesięcy temu napowiedziałem, Pan Jezus przedstawił plan do działania. Wprowadź na pustelni dyscyplinę, porządek i konsekwencje. A ja będę działał z rozmachem. Więc jak konsekwencja, no to dzieci teraz ja. Wyście mnie jeszcze nie widzieli z siekierką w ręku. Teraz mnie widzicie, dzieci. To się ciacha równo, żeby uczucia, że miłość jakaś między nami, dzieci, to, to, to. Idziesz inną drogą, czas sentymentów się skończył. Bo my się już kończymy, ty o tym nie wiesz, ja o tym wiem, więc próbuję gdzie mogę powstrzymać. Więc Pan Bóg tak delikatnie działa na te narzędzia, posługuje się nimi jako przyczynami drugorzędnymi, dostosowuje odpowiednio do pierwszej, pierwszorzędnej przyczyny. Pani Agnieszka mówi, ksiądz mi zabrał wszystko. Ja teraz nie mam nic. Mam suchości, a ksiądz ma wszystko. Jakżem czytał orędzia styczniowe, jakie Bóg to ustawia. Czemu ona ma suchoty? A rozumiem, bo chce ją jeszcze prowadzić wyżej. Dzieci, ona ma suchoty. Ja jako wódz nie mogę mieć suchot, bo kto was porwie? Jeśli ja stracę ducha, Bożenka was porwie? Porwą, wam, porwą was ci, którzy mają sraczkę apokaliptyczną? Więc posłuchać, co robi Bóg. Boża opatrzność bowiem zawsze w swojej łagodności działa tak, że narzędzia, którymi posługuje, są przyczynami drugimi. Dostosowuje je odpowiednio do przyczyny pierwszorzędnej. Bóg tak zrobił dzieci ze mną. Tego więc wszystkiego, czego ludzkie narzędzia, ludzkie narzędzie może dokonać własnym działaniem, Boża opatrzność nie tylko nie usuwa, a wręcz wspomaga jeszcze i należycie wykorzystuje. Dlatego nie mamy najmniejszego zamiaru przeczyć temu, że sukcesja i nieprzerwana ciągłość kolejno następowały po sobie na tej samej stolicy biskupów, przekazują sobie niejako z rąk do rąk objawiony depozyt wiary, stanowi przyczynę adekwatną do skutku, jakim jest tutaj mowa.
Święty Paweł, wczoraj wam to cytowałem, pisał: Tymoteuszu, strzeż powierzonego depozytu. Na cóż bowiem zdawałoby się to wołanie, na cóż usilna prośba, jeśli nic nie zależało przecież, nie zależałoby od Tymoteusza. Więc, moi drodzy, Chrystus obiecał Kościołowi asystencję. Pozostanie z wami do końca dni. Poślę Pocieszyciela, który wam otworzy oczy i pokaże prawdę. Chrystus ten, tę asystencję, moi drodzy, obiecał i darował Kościołowi. A teraz wam mówię. Amen.